Meczu?
Wykonaliśmy, wykonaliśmy swoją robotę. Przed meczem założyliśmy sobie, że, że zwyciężymy, że zdobędziemy trzy punkty, zrobimy kolejny krok do awansu do, do, Mistrzostw, do Mistrzostw Europy we Francji i wykonaliśmy robotę.
E, powiedz mi, ciężko się grało na tym boisku. Chłopaki mówili, że e, bardzo ciężkie boisko, e, ale po tobie nie było tego widać. Biegałeś, podawałeś jak prawdziwy czołowy defensywny pomocnik w Europie.
E, Dziękuję bardzo. Znaczy nie ukrywam, że, że boisko nie było w najlepszym, najlepszym stanie. Padało, padało bardzo długo.
Dobra, Czekaj, ty na żywo!
Nie, nie, ale, No, właśnie, proszę odejść.
Mamy, to, to proszę państwa, Robert Lewandowski jakby, tak.
E, znaczy, no szkoda, że nie mamy dachu, nie mogliśmy zamknąć na następny. E, zamknęliśmy dwa razy dach na otwarcie stadionu i, i, żeby, i żeby nas chroniło przed słońcem. No, myślę, że to nie był cel e, montowania tego dachu.
Ale, ale, Robert,